Hej, cześć, dzień dobry, z tej strony undec, witam was wszystkich bardzo serdecznie w 11 odcinku z Dead by Daylight Wyzwanie Adeptów Killerów, moi drodzy. Dzisiaj znowu Króliczyca, jesteśmy już, słuchajcie, w lobby i tutaj dostałem taką poradę od Kingi, pozdrawiam cię Kinga serdecznie, żeby wziąć sobie, słuchajcie, toksyczny jad, toksyna z jadu żmii, toksyczny jad i żeby sobie wziąć plecionkę z czegoś tam, bo to są podobno addony, które gdzieś tam mogą mi się przydać i będzie super, także zobaczymy. Słuchajcie, generalnie ja ten odcinek nagrywam bardzo późno w nocy. <laughs> Bardzo późno w nocy, ale jakoś taki, słuchajcie, mam nastrój, taką fazę do tego, żeby nagrać to DBD. Teraz, zaraz już. Może akurat będzie fajnie i uda się wbić adepta. Nie wiem, słuchajcie, zobaczymy. Ja jakoś tak mam taki mood, stwierdziłem, że dobra, skoro mam fazę, to to wykorzystam i lecimy sobie z adeptem. Zobaczymy, jak będzie. No i wiecie, no, jest bardzo późno w nocy generalnie. Godzina w pół do, słuchajcie, trzeciej prawie. Także miałem już iść spać, ale tak sobie siedzę, mówię, kurczę, pograłbym. I w sumie królikiem robię tego adepta, więc od razu to zrobimy, także no. Zobaczymy, jak będzie. Oczywiście, jak zawsze się nie nastawiam. Kochani, a wy standardowo trzymajcie kciukasy, będzie super. Zobaczycie. Mam taką nadzieję, że będzie super. No, to teraz się tylko mapka załaduje, sobie wezmę oczywiście łyczek herbatki, bo herbatka jest dobra. Nie wiem, czy lubicie herbatki. Ja bardzo herbatki lubię. O, świetnie. Kaplica ojca. Okej. O, właśnie tak sobie, słuchajcie, tutaj haczyk przedekorowałem i też mój królik ma inną twarz, w sensie te łoczy świecące. No dobra. Ciekawe, czy na kogoś natrafię. Spodziewałem się, że lobby, które gdzieś tam, w sensie na lobby, na które czekałem, będę czekał bardzo długo. A, bo wiecie, taka pora, środek nocy, późna noc. Okazuje się, kochani, no, zaczęło się, Maćku. Okazuje się, kochani, <laughs> że no, nie czekało się jakoś tak zbyt długo, także przyjemnie, sympatycznie. Dlaczego nigdzie... O, słyszę gena. Proszę bardzo, raz. Ja sobie oczywiście go zregresuję. O. Dobra, tylko teraz słuchajcie, żeby tym toporkiem trafić. Jesteś tu? Nie macie. Ale ktoś dostał w papę. Kurczę, też nie ma. Tak myślałem, że wiecie, a może się gdzieś skitrał czy coś. O, ej, ty. Mhm. Żebyś ty jeszcze, Maćku, trafił, to byłoby super, świetnie. Tam gdzieś się coś wysadziło. Ten tu biega. Masz, dostałeś. Proszę, precyzyjny rzut, to się, słuchajcie, liczy.
O, i leżysz! I leży. Kto to leży? Natalka. O, Natalka. Pozdrawiam serdecznie. Natalka leży. To Natalka pójdzie na haczyk. No, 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 no weź tu, o, cyk. Proszę bardzo. Na haku. Okej, pierwszy haczyk za nami. Czy tutaj ktoś wrócił do tego gena? Nie, dobra, nikogo nie było. Tu jest mój piękny totem, kolejny haczyk. Tam chyba na górze robią, słyszę ich. Albo i nie. Tak, oczywiście, że... Czemu ty... Ocie, panie, nie trafiłem w niego! Proszę bardzo, dzień dobry. To ciebie nikt nie wyleczył? Jak to? No tu kolejny gen, słyszę, że jest... A, był robiony, dobra. Okej. To ja potrzebuję świeżą porcję toporków, bo żem wykorzystał wszystkie. I wróciłbym na górę tutaj, słuchajcie, bo ten gen się na górze robił. Oni go kręcili i to jest niebezpieczne. Tu sobie, o, cyk. Rozwalmy sobie to. No pewnie, że był kręcony, patrzcie. Okej. Może tu coś? Nie, tu jest cisza. No gdzieś na pewno coś robią. Gdzieś coś kręcą na 100%. Czy ja tu widziałem czerwone ślady? Nie, chyba nie. Tu nic. <gasps> Moją jakąś tam klątwę, jakąś, nie wiem co ja wziąłem, ale zniszczyli. Czy to było robione? Było, patrzcie! Okej, ściągnęli tego pana. O, nie, żmija. Raz. Nie, to nie jest... To jest... Boże, jak co ja gadam? Jaka Nia? Meg Thomas. Hi, Meg. Chodź na haczyk. Jakoś tak, słuchajcie, zbytnio się nawet nie opierała, żeby na ten haczyk przyjść. Nie wiem. Ale nie ukrywam, że adepta byłoby mieć fajnie. Słuchajcie. Kochani. Czy ja... Jak ja tego nie trafiłem? To jest niemożliwe.
No to ciebie wezmę tej, chodź tu. Dobra. Zapraszam. Piękny haczyk dla pana. Chyba haczyk numer 2. Albo i haczyk... No, ojej! Ojej! Ojej, tu był... O ty dziadu, chodź. Ja nie mam toporków! Nie mam toporków! Gdzie on zwiał? Chodź tu! Dobra, nie wiem gdzie on jest, ale potrzebuję topora. Topora! Dziękuję. Nie wiem gdzie on jest. Nie, nie wiem gdzie on jest. Słuchajcie, nie mam pojęcia. Zostawiłem go, olałem go totalnie. Dobra, ważne, że tam się coś wysadziło. Lecę. Czekajcie, tu coś jest... Było robione? Nie było. To gdzie żeście wysadzili? Tu? No tu coś się niby zaczęło kręcić, ale już się zakończyło. Czekajcie, się tak rozejrzę, przejdę, bo może gdzieś tu ktoś coś się kitrać. Ale że nie? Czy ja nie widzę? Czy ktoś tu jest? Halo? O, pewnie, że jest. <gasps> Ty pogardziłeś moim toporem, dziadzie. Chodź tu. Nie, nie. O, nawet dwie osoby. Raz. Dwa. Czy ty już wisiałaś? Bo ja już nie wiem. Tam widzę dziadka, czekajcie. No, dawaj haczyk. Tutaj był gdzieś dziadzia. Ja go widziałem, słuchajcie, on tu jest. Tylko jeszcze nie wiem gdzie. A ta już jakby skończyła swój żywot? No, nie mówię, że jest dziadzia? Proszę bardzo, jaki dziadzia. Nie chciałem tak. Widzę, że słuchajcie, dziadek potrafi. Oj, dziadzia potrafi. Raz. Dwa. Mam cię. Piękny ty mój, chodź. Chodź, gdzie są jakieś... Tu jest haczyk, zobacz. Kawałeczek do haczyka mamy, ale jakoś sobie poradzimy chyba. O, cyk. Dziadzio wisi. Jakieś toporki by się, słuchajcie, o tu, przydały. Bardzo by się przydały toporki.
Okej. Natalka, słuchajcie, jeszcze żyje. Może gdzieś się natkniemy. Zostały im, słuchajcie, 3 generatory też. Więc może szansa jest, co? Gdzie możemy być? Czekajcie, czekajcie. Dobra, ściągnęła go, okej. No patrzcie, no. Nie możemy się spotkać, no! Dobra, nie będę się z tym toporem bawił, bo przecież pół godziny idę z nim. Chodź. No tu jest haczyk, taki dość daleko, ale może się nie wyłoblujesz. O. Zapraszam. Dobra, gdzie jest Zjazja? Dziadzia. Dziadzia, dziadzia. No chodź, dziadzia. Nie bądź taki. Nic nie robi nigdzie? Widzę go. Widziałem go. O Jezu, co to za blokowanie było tej? Dobra, gdzie jest hak? Żeby to, słuchajcie, mądrze rozegrać teraz. Ta się puściła. Tu jest hak, ale nie wiem, czy my dojdziemy, słuchajcie, z nim, bo ten hak dość daleko. Dość daleko. Dobra, chodź. I patrzcie, nie mamy całego kółeczka wypełnionego, więc nie wiem, czy te punkty wszystkie, które są, to czy to wystarczy na adepta. Miło by było. Ale nie wiem, słuchajcie, nie wiem. Zobaczymy zaraz. Trochę toporkami porzucałem. Troszkę ich pogoniłem gdzieś tam, no nie. Mamy to! Mamy adepta, mamy adepta, je, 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 tak! Ale czad! Ja w ogóle nie sądziłem, że się uda. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah. Mamy to. No, +2, patrzcie, ale czad.
Ale czat. No Natalka na pewno jest z Polski. Nie wiem, czy... Kamper? Okej. Jestem, słuchajcie, kamperem według pana Sir Sarah So. No jakby chyba nie bardzo, ale niech mu będzie, słuchajcie, luz. Moi drodzy, mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Lowki, kiski i besolski, buziakuję was bardzo mocno i serdecznie. Mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Nie wiem, czy to już powiedziałem dwa razy, czy już się powtarzam, czy się miksuję. Nieważne. Trzymajcie się, słyszymy się niebawem. Buzi, buzi, pa pa!